Mega ważnego meczu z wielką, z wielkim zespołem mistrz, mistrzowie Polski Volta. Obecni mistrzowie Polski zagrają z wielkim Atletico Madryt, które wygrało Ligę Mistrzów, potężna ekipa z Koke na czele, który gra w tym klubie już od jedenastu lat, legenda Atletico Madryt, Antoine Griezmann też legenda numer dwa i Oblak, który broni z ośmiu już lat Atletico, trzech wielkich graczy Atletico z nowymi talentami Moliną, mistrzem świata i Galanem. Ekipa złączona i trzech zawodników z tych, czyli Koke, Griezmann i Oblak, byli w zwycięskim składzie, kiedy przechodzili przez wszystkie etapy w ćwierćfinale, półfinale i finale, kiedy tą Ligę Mistrzów wygrywali, więc to są zawodnicy bardzo ważni. Dzisiaj z tymi wielkimi graczami mistrzowie Polski będą mieli do czynienia. Nowak w ataku, Kowaczewicz na bramce, w obronie a, brat Kowaczewicz, Anna Kowaczewicz, po, po prawej stronie Tudor, po lewej Titel i w ataku Bartosz Nowak. Skład zwycięzców Ligi Mistrzów, skład wicemistrzów Hiszpanii. Na bramce Oblak, w obronie Molina, po, po lewej stronie Gaitan, po prawej Koke i w ataku Antoine Griezmann, mistrz świata z dwa tysiące osiemnastego roku. Wielkie Atletico, czy dzisiaj drużyna Diego Simeone wygra z mistrzami Polski? Oby nie, obyśmy ten weszli. To jest bardzo trudny rywal. Bo celem dzisiejszym meczu, celem w dzisiejszym meczu jest oczywiście awans do top szesnaście, zwycięzca tego meczu tam awansuje. My musimy wygrać, Atletico wystarczy remis, więc musimy tutaj grać o wszystko na całej parze. Możemy to osiągnąć. Atletico da się pokonać. Przegrali już jeden mecz z Borussią Dortmund, potem wygrali z Panathinaikos sześć do trzech, ale my dzisiaj musimy ich pokonać i nie patrzeć na to, że są lepsi, po prostu być pewni siebie. Musimy dzisiaj tą pewność siebie znaleźć na, na parkiecie i wygrać i awansować do top szesnaście. Na to liczymy. Trzymajmy kciuki za mistrzów Polski. Czy w Berlinie Raków da radę? Około półtora, półtora tysiąca kibiców, około czterysta osób z Polski, czterysta osób z Dolnego Śląska, głównie z Częstochowy przyjechało tutaj na halę w Berlinie oglądać to spotkanie.
Przeważają jednak ludzie z Niemiec, którzy, którzy są Polakami. Zaczyna Atletico, zaczynają obrońcy tytułu. Oni tutaj grają o wszystko, nie chcą odpaść jako obrońcy tytułu już w pierwszej fazie. Oni chcą tutaj wygrać pewnie i walczyć o kolejne trofeum, o drugi trofeum z rzędu. To byłoby dla nich kompromitacja. Teraz Sonny Kittel. Szansa, gol! jeden do zera, jeszcze raz otwarcie mistrzów Polski. Sonny Kittel! Fantastycznie teraz to zrobił, dobił tą piłkę, nie obronił tego Jan Oblak. Jest jeden do zera dla Rakowa Częstochowa już w dziesiątej sekundzie. Pięknie! No cudownie mistrzowie Polski to zagrali. Obrońcy tytułu Atletico Madryt na kolanach na razie. Oni muszą gonić wynik. Oni, im wystarczy remis do awansu. Koke. Antoine Griezmann tutaj presuje go Bartosz Nowak, ale Antoine Griezmann się teraz przedostaje. Zadowolony nasz trener, czyli Dawid Szwarga. Teraz Sonny Kittel. Sonny Kittel, ale fatalnie to przestrzelił. Tutaj sztuczki techniczne pokazuje Jan Oblak. trzydzieści trzy lata na karku. Dwa przegrane finały Ligi Mistrzów z Realem Madryt i oczywiście wygrana Ligi Mistrzów Volta, ta bardzo istotna. Dzisiaj chcą awansować i wygrać dalszą fazę. Doświadczenie na bramce, teraz jest Tudor, jest Tudor! Ale tą piłkę stracił, jeszcze presują bardzo powolutku gracze Atletico teraz chcą się przedostać, ale bardzo jednak skutecznie chcą teraz to zrobić! Poprzeczka, fart, naprawdę duży fart, prowadzimy cały czas w tym meczu i teraz kontrujemy, gol! Gol! Jest dwa do zera, Fran Tudor! Raków Częstochowa dwa, Atletico zero! Co tutaj mistrzowie Polski zrobili? No a taka, taki kontratak teraz i strzał piękny Frana Tudora, który daje już dwubramkowe prowadzenie z wielkim Atletico, które teraz nie jest wielkie, jest pod jest pod umiejętnościami mistrzów Polski. I jeszcze kontratak na trzy do zera, gol! Ale teraz mistrzowie Polski się bawią z obrońcą tytułu Fran Tudor z dubletem. Poszli za ciosem, poszli za ciosem mistrzowie Polski, mają tą trzecią bramkę. Yy, nie dowierzam w to ma Dawid Szwarga, ale my też to nie wierzymy, ja to po prostu nie dowierzam, co tutaj się teraz dzieje, bo ono będzie trzy cztery!
Ach, jeszcze tutaj mógł tą piłkę zgubić Oblak, ale tyle ma czwartej bramki, nie ma dobicia Atletico w tej pierwszej połowie, ale teraz jest bramka Antoine'a Griezmanna, no niesamowity jest ten mecz, niesamowicie Raków gra, ale teraz traci bramkę, którą strzela Antoine Griezmann. Kowaczewicz chyba nie dał rady, kontratak. Ale co za cudowne gra mistrzów Polski, oni są bliżej awansu do top szesnaście. Czy wywrócimy obrońców tytułu, czy wywrócimy wielkie Atletico z Ligi Mistrzów? Czy możemy się tym zachwycić? A teraz Kowaczewicz rzut z problemami, bo byłaby druga bramka prawie dla Atletico. Niebezpiecznie Antoine Griezmann, no Kowaczewicz! Kolejna interwencja już kontruje drużyna mistrzów Polski. Będzie szansa Anna Kowaczewicz! Kowaczewicz, ale jednak brat naszego bramkarza niego nie strzela. Wiemy koniec pierwszej połowy, która była niezwykle dla nas piękna. trzy do jednego. Raków prowadzi z drużyną Diego Simeona. Griezmann, no jest zawiedziony, Simeone zawiedziony, ale chyba Volta Football tego obrony tytułu nie będzie, bo to Raków Częstochowa. Polski zespół dzisiaj pokazuje, kto jest tak naprawdę, co tak naprawdę Volta Football przeważa. A przeważa tylko to dobra taktyka, dobre ustawienie się, a nie umiejętności. Czasem to decyduje. Tak pokazali Słowacy na Euro, a teraz to pokazuje Raków. Być może uda wejść się historycznie do top szesnaście i zagramy w listopadzie o, o ćwierćfinały. No miejmy taką nadzieję. Jesteśmy tego bardzo blisko. Dawid Szwarga teraz musi zmotywować, żeby nie stracili głupich błędów, bo wystarczy, że Atletico strzeli bramkę i już będzie nerwowo. Wystarczą jeszcze dwie bramki, remis im wystarczy. My musimy tutaj, naszym zadaniem jest szybko tę tę nadzieję Atletico Madryt zmazać, szybko was zgasnąć, żeby te nadzieje graczy Atletico zgasły. Ale teraz my tak ich demolujemy, tak samo jak demolowali Inter Mediolan w półfinale Ligi Mistrzów, które wówczas było też obrońcą do tytułu w Mediolanie, a teraz my ich demolujemy, tych, którzy tak pięknie grali w grudniu tamtego roku i zdobyli ten wielki puchar Champions League. I, i my ich demolujemy trzy do jednego. To jest piękny mecz, który przejdzie do historii polskiej piłki i polskiego sportu. Piękny mecz. Zapraszam na drugą połowę już za moment.
Wracamy do Berlina, czy Raków Częstochowa wytrzyma tą presję? Już atakujemy! Jest! Ale to robi bardzo szybko Bartosz Nowak! No mówiłem, żeby te nadzieje zgasły i zgasili te nadzieje jak świeczkę, która będzie się zapalało na wszystkich zmarłych pierwszego listopada. Tak samo teraz Raków Częstochowa te nadzieje chyba już gasi i gdy mistrzów, wicemistrzów Hiszpanii. No co tutaj zrobił Raków Częstochowa na początku tej drugiej połowy, to jest niezwykle niesamowite. Bartosz Nowak! Ale teraz Atletico Madryt cztery do dwóch. Ale i tak to jest jeszcze daleko. Atletico musi się jeszcze pomęczyć z tymi naszymi pressingami, z tymi naszymi kontratakami, które są na razie, które się na razie nam tutaj udają w Berlinie. Atletico załamane, Oblak, dobitka, gol, gol! Jest piąta bramka dla Rakowa, ale jeszcze się bawimy z Atletico w tym mecz. Pięknie Bartosz Nowak. No cudownie, no nie wiem. Fran Tudor, moi drodzy. Oj, ten Fran Tudor, który już strzelił dwie bramki. Jedną z Panathinaikos i drugą z, z Borussią. A teraz druga bramka z Atletico, to jest niesamowite. Griezmann! Jest trzy do pięciu, musimy się skoncentrować. Ale jak my mamy tak od odpowiadać graczom Atletico, to raczej się nie musimy o nic martwić. Szczęśliwy Dawid Szwarga.
Teraz baner, baner na trybunach! Kibiców Rakowa Częstochowa. Jesteście najlepsi, tutaj widać i są najlepsi, są najlepsi, a teraz Kovačević z problemami, bo była kontra Atletico. To już byłoby niebezpieczne, bo to byłaby bramka kontaktowa. A teraz yy, Bartosz Nowak! Próba strzału, czy podwyższymy te prowadzenie na sześć do trzech? Obyśmy to podwyższyli. Galan, jeszcze jest niebezpiecznie, Gajan! Jeszcze próba się skoncentrować, minuta i trzydzieści pięć sekund do końca. I teraz ruszamy kolejnym atakiem. Bartosz Nowak, Fran Tudor! Strzał, Oblak, dobitka! Nie ma karnego, Oblak to wybronił, spokojny, ale teraz szybko, szybko tą atak przeprowadzają gracze Atletico. Indianie to przeprowadzają, Molina niestety cztery do pięciu, już tylko jedna bramka różnicy w Berlinie. Raków, broń się Raków, teraz nie może koncentracji. Wystarczy jedna bramka i Atletico już będzie miało ten awans. Więc Nahuel Molina, mistrz świata, obrońca, tą bramkę zdobywa, ale teraz my musimy się skoncentrować i najlepiej zdobyć bramkę szóstą, która uspokoi na pewno naszą, nasze szeregi, a teraz Gajan. Atletico Madryt kontruje niebezpiecznie, oj! Kovačević, interwencja! Uff, jakie teraz szczęście zagotowało się, aż mi się gorąco zrobiło teraz. I teraz Raków kontruje. Wytrzymać to, chłopaki, bo jesteście na pewno herosami. Wy zrobiliście to z Panathinaikosem. Teraz zróbcie to z Atletico, czyli wytrzymajcie to. Oj, oj, oj! Niestety! Antoine Griezmann! I mamy pięć do pięciu. Szybkie trzy bramki Atletico Madryt, które niestety dają wyrównanie i dają jak na razie awans drużynie, drużynie zwycięzcy Ligi Mistrzów. trzydzieści sześć sekund zostało, jeszcze walczyć, jeszcze jest szansa do Rakowa! I niestety poprzeczka. Do boju zagrywamy wszyscy, no bo musimy strzelić bramkę na szóstą, no nie ma takiej opcji, niestety Molina! Och, ale teraz szczęście, bo to mogło być już po zawodach. Szansa, szansa, szansa i, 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 i jest! dwanaście sekund przed końcem Fran Tudor! Jest! Mamy sześć do pięciu, jest krok od awansu! Jeszcze dwanaście sekund, ale jest ten prawie awans do top szesnaście! Fran Tudor z hat-trickiem! I to jakieże ważnym, chyba najlepszym w jego życiu!
Który może dać jest pięć sekund. Atletico już ma małe szanse, jeszcze wierzą, ale raczej już nie. I koniec, zatrzymali to, strzelili w samej końcówce. I ten awans wydarli mi mistrzom Ligi Mistrzów i Raków Częstochowa, które prawie ten awans straciło. W prawie, prawie frajerski sposób, tak kolokwialnie to mogę teraz powiedzieć. Ale jednak strzeliło Fran Tudor z hat-trickiem i on jest bohaterem tego. Ale jeszcze są inni bohaterowie, bo jednak Kowaczewicz te interwencje w końcówce, które przyczyniły się do tego, że nie straciliśmy szóstej bramki, tylko poszliśmy do kontrataku i zdobyliśmy bramkę szóstą. Fran Tudor po pięknej dobitce daje nam ten awans do top szesnaście. Wyrzucamy zwycięzcę Ligi Mistrzów. No to jest nieprawdopodobne. Co się tutaj stało w Berlinie? Ja jestem dumny teraz z mistrzów Polski. I w listopadzie zagramy w drugiej fazie o... i będziemy się bić o ćwierćfinały. No to jest niesamowite, że my mówimy tutaj o mistrzu Polski. To było wręcz nierealne rok temu, a teraz to się dzieje, staje faktem. Jesteśmy w top szesnaście. Gramy w najlepiej szesnastce Ligi Mistrzów Volta. I to jeszcze po jakim pięknym meczu z Atletico. No chłopaki, jesteście herosami. Na pewno przywitają was w Polsce, bo teraz wrócicie do Polski i przywitają was bardzo gorąco w Polsce po takim meczu, bo cała Polska pewnie to oglądała i się zachwyciła tym meczem. No, już wieczór w Polsce, no, październikowy wieczór i to chyba taki szczęśliwy dla Rakowa Fran Tudor. On tutaj jest tym bohaterem i on tutaj daje ten awans mistrzom Polski. Znaczy, na pewno, jakie dla nas zarzuty? Na pewno nie będzie miał zarzutów. Dawid Szwarga płacze, Antoine Griezmann. Może te łzy są takie już schowane, ale widać wielki smutek Antoine'a Griezmanna. No, ciekawe co będzie na konferencji, pewnie sama fala radości, jak tutaj na trybunach w Berlinie. A my się za uwagę dziękujemy, jesteśmy przeszczęśliwi, że Raków awansował do top szesnaście, zrobił historyczną rzecz. Wygrał w końcówce te zwycięstwo i awansował. No pięknie, pięknie, pięknie. No to jest coś cudownego. Za uwagę dziękuję. Karol Wyrzykowski. Do usłyszenia.